Cześć! Dziś swoją uwagę skoncentrujemy na strefach oznaczonych jako drar-TRA, a więc geograficznych strefach ograniczonych w granicach tożsamych ze strefami czasowo rezerwowanymi. Strefy te mogą zostać utworzone na potrzeby m.in. bezpiecznego wykonywania lotów w czasie ćwiczeń, treningów, zawodów czy pokazów lotniczych oraz działań lub czynności o szczególnym znaczeniu operacyjnym lub rozpoznawczym prowadzonych w celu realizacji ustawowych zadań przez odpowiednie służby. Strefy czasowo rezerwowane obejmują przestrzeń powietrzną o zdefiniowanych granicach poziomych i pionowych, które mogą się rozpoczynać od poziomu gleby lub od określonej wysokości. TRA może być podzielona na segmenty, określone za pomocą ostatniej litery w nazwie, umożliwiające jej elastyczne wykorzystanie. Na przykład pomiędzy 10 a 11 strefa będzie aktywna od gleby do określonej wysokości, a po godzinie 11 aktywna już będzie wyżej. W sporej części ze strefami drar-TRA będziemy mogli się spotkać w odniesieniu do obszarów aktywności lotnisk aeroklubowych, gdzie mogą się odbywać np. skoki spadochronowe, rejonów górskich, gdzie będą mogły być realizowane m.in. loty szybowców na fali, czy też na potrzeby działań przeprowadzonych przy użyciu bezzałogowych statków powietrznych realizujących misje poza zasięgiem widoczności wzrokowej. drar-TRA jest strukturą elastyczną, a więc taką, która może być aktywna w danym przedziale czasowym. W opisie strefy powinniśmy zatem zapoznać się z danymi zawartymi w tabeli oznaczonej jako WebCat, z której to uzyskamy informację, w jakich godzinach strefa będzie aktywna. Innym źródłem, z którego możemy skorzystać w odniesieniu do aktywności strefy, jest plan użytkowania przestrzeni powietrznej AUP, dostępny po wejściu na stronę airspacepansa.pl. Zgodnie z przykładem, w opisie strefy szukamy tabeli WebCat, z której uzyskamy informację, że strefa jest czynna w godzinach od 10 do 18. Oznacza to, że przed 10 i po godzinie 18 będziemy mogli latać w obszarze, w którym jest wydzielona strefa. Natomiast w czasie aktywności TRA, czyli pomiędzy 10 a 18, w sytuacji gdy znajdujemy się wewnątrz strefy, niezależnie od masy startowej BSP i kategorii wykonywania lotu, należy uzyskać zgodę od zarządzającego. Niezbędne okaże się więc odnalezienie w opisie strefy telefonu kontaktowego do zarządcy. Z racji, iż Polska stanowi zewnętrzną granicę Unii Europejskiej, to wzdłuż wschodniej ściany naszego kraju odnajdziemy ciąg stref drar-TRA, których zarządcą są odpowiednie oddziały Straży Granicznej. Warto zwrócić uwagę, że strefy te są aktywne całodobowo, od gleby do określonych wysokości. Jeżeli nasuwają Wam się jakieś pytania związane z użytkowaniem aplikacji bądź też zasadami wykonywania lotów, to zapraszam gorąco do kontaktu. Bezpiecznych lotów i do zobaczenia.